Trzy siostry. O współpracy. Historia rdzennych Irokezów. Tekst Ksenia Berezowska i Zofa, Zofia Piątkowska-Wolska. Ilustracje Ksenia Berezowska. Ta opowieść zaczęła się pewnej długiej, mroźnej zimy, podczas której ludzie umierali z głodu, nie mając nawet czym nakarmić dzieci. Zima przyszła po wiosennej suszy, ataku szarańczy w, le- w lecie i jesiennych pożarach. Spiżarnie i specjalne doły do przechowywania żywności świeciły pustkami. Co roku ten sam taniec, koło się zamyka i zaczyna się nowy rok, nowe życie. Koniec.